Siemaneczko, a może troszkę o Arundo donax byś powiedział dziadu. Dzień dobry wszystkim. A więc pokazuję wam roślinę arundo donax lasecznica trzcinowata. Ile rośnie w naszym sezonie? No wam powiem, w tym roku dała popalić. Takie grube tyczki. Dlaczego takie duże rosną? Już tłumaczę. Tyle wody, tyle nawozu. Co znikał nawóz? To taka pół garści wsru. Tak, Mila Jara kompleks oczywiście, azofoskę też łyka, wszystko łyka. Bo ja to zaliczam tak po trawy, że ten nawóz żre jak, jak wściekły. Ile może mieć, tak myślę, no tak najdłuższe tyczki? To tak cztery metry. Będziemy mierzyć, jak będę ścinał na wiosnę. Czy jest mrozodporna? No jest. Czwarty rok siedzi w gruncie. Daje radę. Tyle, że to, wy, to wysycha na wiosnę. Czyli robią się żółte takie sucharki. Wtedy ścinacie, macie tyczki. Tam nie za mocne, mocne. Piszcie stalewiak tyczki, arundo. Powinniście, powinniście film znaleźć na Facebooku, jak ja to na Y T też wrzucałem. Teraz tak. Jak już ścinam, to dziesięć centymetrów nad ziemią. Kładę miskantem olbrzymim, okładam albo tymi pierdetami, nie? Elegancko. No i tyle. Było minus dwadzieścia dwa, ale dwa razy w tamtym roku. Nic mu się nie stało. W maju odbija ponownie. Bardzo szybko przybiera na wzroście, ale pamiętaj, on musi mieć w grom wody, szczególnie w lato, znaczy lato jeszcze mamy, jak jest susza, to lać trzeba jak wściekłe. Naprawdę bardzo duże ilości wody tutaj szły. No i nawozu, tak jak mówiłem, nie? Takie ładne, zobaczcie, grube tyczoszki rosną. Jak się rozrasta? Przez rok, przepraszam, trzeci czy czwarty sezon, to jest na szerokość w tym roku może, no tyle, ile to będzie? sześćdziesiąt centymetrów? A sadziłem gdzieś w takiej odległości kupy i idzie powoli na boki. No ale tak samo jak z miskantem olbrzymim, jeśli będziecie kosić w koło, to będziecie ścinać następne pędy. Proste. Każda roślina jakaś ładniejsza się rozrasta. Trzeba być na to przygotowany. Bambusy drzewiaste, bałbym się tak posadzić w grunt, bo po czterech latach to by opanowały pewnie, nie wiem, od rośliny od środka po jakieś pięć sześć metrów. No bambusek idzie drzewiasty i potwierdzą to co niektóre osoby, albo wystarczy pojechać do yy, ogrodów botanicznych i zobaczyć, nie? Jak mają bambusy gdzieś tam Wrocław, czy gdzieś, jak one idą daleko. No, także taka sytuacja. Jak macie pytania, to pytajcie. Tak to się prezentuje. Będziemy z wykopków też pokazywać, na pewno pokażę. Sadzeniaki dopiero sobie robię z kłączy na kwiecień, wyciągam gdzieś maj. Maj, czerwiec tak są. No nie mam, nie, nie, nie. Wiem, że się łatwo rozmnaża. Wystarczy obciąć na dole, położyć gdzieś w rowie mokrym i w tych miejscach puszcza korzenie. No chyba za późno na te eksperymenty. Tyle, dziękuję. Do następnego. Poczekaj, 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 poczekaj. Czekaj jeszcze. Ale jak pokaż z bliska.
Jeszcze z bliska. O takie skurczybyki. Nie wszystkie oczywiście, ale te giguśki to są kurwa. Zobaczcie, tam też takie gigosie, tam wszystkie. O, koksu dostało to. O, widzicie? Tak sobie idzie kłaczek, tram, pram, pram, pam. Wypadł. Tu idzie następny, o. Tu z boku następny. I to tak, to jest do przymrozków. Takie fajne gigantki sobie rosną. Teraz.